Witam wszystkich. Jako że będę zamierzał dostać się do, do, będę próbował dostać się do czujnika skrętu kierownicy z uwagi na błąd, czasami pojawiający się błąd E S P. Podczas diagnostyki wychodzi po prostu, że no, raz widzi parametry dobre skrętu, a czasami jest na przykład minus tam chyba pięćset czterdzieści czy coś koło tego i wywala błąd. I E S P, i aktywnych, i aktywnego doświetlenia zakrętów, aktywnych świateł. Jest to Mercedes W dwieście jedenaście, właściwie S dwieście jedenaście, bo to jest kombi. E trzysta pięćdziesiąt, Formatic. Co tu jeszcze? Rocznik dwa tysiące piąty. No takie szmery, bajery jak automatyczna kierownica i tak dalej, no to, to wszystko jest. Przebieg jakieś trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. Będę chciał się tutaj, tutaj do niego dostać. Dla bezpieczeństwa zaraz, no tak, zostawimy sobie kluczyk w stacyjce, żeby można było nią operować. Bo z tyłu, z tyłu poduszka jest mocowana na dwóch śrubach Torx. To zaraz powiem, co to za, co to za śruby tam są. Pokażę mniej więcej, jak to wygląda. No ale żeby było bezpiecznie, przed przystępowaniem do zabawy z poduszką trzeba sobie odpiąć zasilanie. Odłączymy sobie akumulator. No, kluczyk dziesiąteczka, grzecznie, klemę, klemę minusową. Piękna butla z gazem. Tutaj trzeba odstawić ją tak, żeby nie było ryzyka, że nam się gdzieś, gdzieś połączy, że wskoczy nam znowu na klemę. Więc tak, żeby odkręcić poduchę, trzeba dostać się tutaj, no przekręcić kierownicę odpowiednio. Z jej tyłu, tutaj jest akurat za dźwignią, dźwignią regulacji kierownicy, jest otwór z jednej strony i w nim kryje się śruba na Torx T dwadzieścia siedem. No ja używam takiego Torxa, dlatego że ona jest dosyć głęboko. Trzeba sobie trafić. Jest śruba z jednej strony, ona jest tak jakby na wysokości, na wysokości guzików i po drugiej stronie z tyłu jest taka sama, taka sama śruba. To zaraz zdejmę. Dobrze, po odkręceniu tych dwóch śrub z tyłu mamy sobie poduchę. Ona jest, już można ją zdjąć. Pamiętajmy, żeby przed grzebaniem odpiąć e, akumulator. Dobra. Tak, mamy sobie poduchę. Tutaj sobie pomogę drugą ręką.
Mamy tak, dwie wtyczki od poduszki i jedna od sterowania, sterowania guzikami, tutaj przyciskami na kierownicy. Ten, tą wtyczkę, ona ma sobie taki, taki zameczek, spinkę. I tutaj, yy, chcąc wyjąć te, te wtyczki, nie rwiemy ich na siłę. Ja to widziałem już na jakimś filmiku, którym się zresztą posiłkowałem, żeby tutaj zajrzeć, yy, bo też nie, nie, nie na pamięć, nie, nie jestem takim specem, yy, ale już kiedyś tą poduszkę ściągałem, żeby wymienić sobie obicia tych, tych guzików, bo mi się po prostu zdarły. Więc tak, tutaj są takie niebie-, żółte, czy raczej pomarańczowe spinki. Te spinki należy sobie podważyć. One wychodzą do góry. A przynajmniej powinny, o. Tak. I wtyczka prawie bezboleśnie nam, nam schodzi. Pyk, pyk, myk. I jedna jest. Jedna jest. Teraz z tej strony chyba nie było podejścia pod tą wtyczkę. Muszę sobie przełożyć, przełożyć, yy, przełożyć rękę. No i ona nam po prostu zaraz wyjdzie. Albo nie. Zaraz pomogę sobie ręką na chwilę. No. Mamy wyjętą poduszkę. No, tu jakieś koty mi się zalęgły. Dobrze. Tutaj grzecznie. Jakieś paprochy. Teraz tak, y, trzeba będzie odkręcić sobie tą śrubę i zejdzie nam cała, cała kierownica. Tak, tutaj pasuje klucz imbusowy dziesiątka. Ja osobiście, one są mocno zakręcone, ja osobiście tu już ktoś był, podejrzewam, albo, albo fabrycznie, jak trudno powiedzieć. Jest ten znak, żeby się nie siłować, one są mocno zakręcone, żeby się nie siłować, użyję po prostu klucza pneumatycznego, bo mam dostęp.
No, klucz miał trochę roboty. Prawdopodobnie to było fabryczne przekręcanie, fabryczny klej. Nie było łatwo odbić tą śrubę. I teraz tak. Trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim, żeby zakładając później, ściągając i zakładając kierownicę, jeśli nie ma żadnych znaków, nic takiego nie mamy w każdym aucie, to sobie je zrobić, bo się pomyli kąt. Ale tutaj akurat jest o tyle fajnie zrobione, że nabite są strzałki jedna, druga oraz na sztycy kierownicy są punkty, znaki. Po prostu celujemy tak, żeby, żeby to się zgodziło, żeby nam się nie pomyliło na przykład o ząbek, bo wtedy będzie muka. No i co? Kierownica czasami trzeba ją stuknąć, żeby ładnie zeszła, ale bo czasami bywa tak, że zejść nie chce, ale to w różnych autach. Ale tutaj schodzi bardzo ładnie. No, potrzebuję drugiej ręki, ale zaraz ją zdejmiemy i mamy... No, nawet, nawet zeszła. Mamy tutaj yy, tak zwanego kręciołka. Warto zwrócić uwagę, żeby jeśli, jeśli yy, nie musimy, żeby nie zmieniać przekręcenia tego, yy, tego kręciołka, dlatego że on jest tak ustawiony, żeby były dwa obroty w lewo i dwa obroty, czy dwa i pół w prawo. Żeby tego nie zmienić, bo czasami możemy go zerwać. Tutaj nawet jest jedno, że jest blokada, która ogranicza, taka wciskana, ogranicza nam kąt tego przekręcenia. Jak jest blokada, to robi klik i się blokuje. A drugie, że tutaj są dwa fabryczne znaki. Tak? I jedna strzałka, to nie za bardzo ją widać, ale jest druga. One się zgadzają. To jest kręciołek, taśma tak zwana, taśma y, poduszki, czy, czy jak ją tam, jak ją tam zwał. Tutaj nawet jest informacja, że ma się zawierać ta krzywizna tej taśmy między tymi znakami. Ciekawe. Dobra, jedziemy dalej. I teraz tak, żeby wyjąć całą tą obudowę hmm, kierownicy, to wychodzi nam cały ten moduł. Należy tutaj jest ukryta śruba na Torx, już mówię, Torx trzydzieści. Trzeba po prostu sobie tutaj ucelować. Ona podobno ma nie wypaść, nie wiem, zobaczymy. Torx trzydzieści, no trzeba sobie celnąć. O, mamy. Dobra, kręcę. No, po wykręceniu Wysuwa się cały ten moduł. Tylko że on tak łatwo się nie wysuwa. Musiałem pociągnąć, a właściwie szarpnąć oburącz, dlatego że jedno, że tutaj, tutaj są styki i styki są tutaj, a drugie, że moduł trzyma się na takim ząbku z jednej strony i tutaj z drugiej. On stwarza opór, przez to trzeba to szarpnąć. Niemniej mamy, mamy moduł, reszta, reszta na stole. No, odkręcamy te dwie śruby na Torx. To jest Torx. Jest napisane? Chyba nie jest. Jest, tylko jest brudne. Torx numer dziesięć. Te dwie śruby i wychodzi nam cały wkład, zostaje obudowa. Tak, trzeba zsunąć te zaślepki. Myk. Jedną, drugą i trzecią. One wychodzą prawie po, prawie po dobroci. Przynajmniej tak zauważyłem. Albo przynajmniej tamto, tamta jak wyszła. Dobra, potrzebuję dwóch rąk. Ta, ta, no i wychodzi nam całość. No, wyjęty jest cały moduł. Jest to moduł yy, przełącznika zespolonego, tej taśmy oraz czujnik skrętu kierownicy. Tutaj widać wewnątrz śrubę, która trzyma nam cały moduł na kolumnie kierownicy. No co, rozłączę to. Prawdopodobnie trzeba będzie rozkręcić te, te śruby mocujące. Zejdzie nam kręciołek tak zwany. No i będę chciał zdjąć sam moduł bezpośrednio yy, skrętu kierownicy. Może, może uda mi się zobaczyć, co tam jest wewnątrz. Może są jakieś zimne luty, które no, trzeba po prostu poprawić i będzie działać. Dlatego, że te błędy moje yy, pokazywały się wtedy, kiedy było gorąco. Kiedy auto było mocno nagrzane od słońca, wtedy były błędy. Kiedy się auto wystudziło, wtedy błędów nie było, wszystko wracało do normy i no i było dobrze. W zimie też nie było żadnych problemów, tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, po odkręceniu trzech śrubek mocujących są zlokalizowane tu, tutaj i z tyłu. Wychodzi nam kręciołek. On jest tutaj, trzyma się w tym miejscu. Tutaj są jego wsuwki. O, zobaczcie. Tu są jego wsuwki. O. I schodzi nam cały, cały kręciołek. Delikatnie go odkładamy.
O. Tutaj widać, tutaj widać jego blokadę, która się chowa, kiedy ją wciskam, ale nie wciskajmy, żeby się nie, nie przekręcił, żeby nam się nie pomyliło, pomyliło jego ustawienie, dlatego że później łatwo będzie go po prostu zniszczyć, jeśli złożymy go krzywo albo źle. Będą większe naprężenia na taśmach i no i bęc. Dobra, to na boczek. Tutaj niech sobie czeka. Teraz chcę się dobrać do czujniku skrętu. Tutaj też jest, też jest widoczne ustawienie. Są dwie strzałki. Będziemy się tego trzymać. No i trzeba się do niego jakoś dobrać. Tutaj przy rozkładaniu należy pamiętać, ale przy składaniu będzie to bardzo ważne, żeby zachować tak jakby zerową pozycję ustawienia tego czujnika. Tutaj jest informacja, że należy przekręcić go przed ustawieniem maksymalnie w lewo dwa razy, no a później w prawo tak, żeby się dwa razy, znaczy do oporu w lewo dwa razy i kawałek, to jest opór, i później dwa razy w prawo tak, żeby się zgodziły strzałki. Zobaczcie, jest strzałka. Raz, dwa i kawałek, no nie? Raz, dwa. To jest centralna pozycja. W prawo jest tak samo. Raz, dwa i kawałek, prawda? No i ustalamy yy, centralną zerową pozycję. Raz, dwa. To jest pozycja zerowa. Tak samo trzeba będzie składać. No, ja już go rozkręciłem, wiem co i jak. Tu jest takie miejsce. Jest jeden, jedna śruba na imbus, taka śmieszna. Dodatkowo są dwa zatrzaski. Jeden i drugi, je odhaczamy. I tutaj są złącza. Całość wychodzi w tą stronę.
No i mamy, mamy nasz moduł E S P. Yy, tylko tutaj zwróćcie uwagę, znaczy moduł czujnik kąta skrętu. Tutaj w tej kluce jest śruba, którą się mocuje do kolumny kierownicy cały ten zespół. Zwróćcie uwagę, że łatwo ją zgubić. Żeby pamiętać przed złożeniem, żeby ją tutaj włożyć, bo inaczej nie będziemy mieli czym zamocować do kierownicy. Spróbuję go rozkręcić, tutaj porozczepiać, zobaczyć, co tu się dzieje. Może są jakieś widoczne problemy z lutem. Zobaczymy. I tak, ten dekielek trzyma się na zatrzaskach. Dodatkowo wcześniej trzeba zdjąć sobie ten pierścień ze strzałką. Ja tu sobie specjalnie naznaczyłem flamastrem na czarno mocowanie, w jakiej pozycji on był względem pierścienia pod spodem. Był w takiej, bo nie dopatrzyłem się jakichś innych, innego ustawienia. No może, no jakoś tak. Można się pomylić, więc żeby się nie pomylić, to tak zrobiłem. I tu jest ciekawostka. Mamy taki pierścień. A, tu nie ma nic. Mamy taki pierścień. Tu jest. On jest no zakurzony, mocno zakurzony. To jest dodatkowo czujniki optoelektryczne. Ja go tutaj wyjmę delikatnie. No. I to wygląda tak. Tutaj przy okazji jest chyba potencjometr, albo nie, on zasłania tutaj, on zasłania tutaj czujnik opto. Na podstawie tego sterownik wie, w jakiej pozycji jest, jest kręciołek, ile tych obrotów tutaj dokonał. Tutaj jest, tutaj jest ślimacznica odpowiednia. No, to jest ukurzone, jest brudne. To wszystko muszę przeczyścić, może się uspokoi. Przegrzać te luty, zobaczyć, co tu się wyprawia. Może będzie ok. To wszystko jest zakurzone.
No, w sumie wiele, wiele się nie da dopatrzeć. Płytka jest jaka, jaka jest. Nie widać jakichś widocznych uszkodzeń lutów, ani nic w tym rodzaju. Niestety nie da się zajrzeć za bardzo z drugiej strony, dlatego że to gniazdo jest przylutowane. Trzeba byłoby je odlutowywać. Ale coś mi się tutaj nasuwa. Otóż ten czujnik wychyłu, który tutaj jest, on jest strasznie brudny. Tutaj jest podane światło z fotodiody z tej strony i yy, poprzez ten pryzmat, ten, ten, ten światłowód powinien dawać blask zależnie od wychylenia tego kręciołka, powinien dawać blask na ten czujnik. Natomiast tutaj jest strasznie zabrudzony. Mocno, on jest tutaj no aż szary. Dodatkowo brudny jest ten pryzmat. Ja go odkręcę, wyczyszczę, no i złożę. Zobaczymy, co z tego będzie. Składam wszystko powoli. Czy pomogło to moje rozkręcanie? Nie wiem. Czujnik optyczny był bardzo brudny. Dodatkowo dla swojej jakby czystego sumienia przelutowałem, poprawiłem jego lutowania. Czy to coś pomoże? Nie mam pojęcia. Pamiętajmy o tym, że składając, żeby tutaj ten znaczek był ustawiony, ustawiony w stopniu zerowym, czyli żeby dwa i kawałek obroty był w lewo i później cofamy do oporu, a później cofamy dwa obroty tak, żeby się tutaj zgodziło. Tu mam ustawiony. Zakładamy kręciołek, tutaj, tutaj tą, tą taśmę, tak żeby też było dobrze. No i co, no do auta. Trzeba zobaczyć, czy coś to dało. Jak nie, to po prostu będę musiał kupić używkę jakąś i rozkładać to jeszcze raz. No ale bądźmy dobrej myśli. Dobra, założyłem kolumnę, tutaj przykręcając tą śrubę, śrubę u dołu. Yy, następnie założyłem kierownicę, zwracając ważną uwagę na to, żeby te kropki, to znaczy strzałki, zgrały się z oznaczeniami na wałku.
No i co? Śruba. Ja to sobie dokręcę pneumatem, żeby to się w miarę mocno trzymało. Śruba, poducha. Poduchę przekręcamy tymi dwoma śrubami z tyłu dostępnymi, tak jak poprzednio. No, składamy wszystko w odwrotnej kolejności. Liczę na to, że jak nic nie schrzaniliśmy, to powinno ładnie, nawet nie, powinno nawet nie wołać o kalibrację yy, czujnika kąta. No a jeśli będzie wołało, no to po prostu kręcimy, odpalamy silnik, kręcimy maksymalnie w lewo, w prawo, w lewo i powinno się skalibrować. Zobaczę. Mam nadzieję, że już nie będą wyskakiwać błędy, bo jak nie, no to, to cóż, yy, zamawiam nowy czujnik i, i trzeba będzie znowu tę robotę, robotę yy, powtórzyć. Do usłyszenia. No dobra, pierwsze włożenie kluczyka po podłączeniu yy, zasilania.
There is a new parking surveillance video. Please open the gallery to view it.
No to jest mój standardowy błąd. Póki co jest ok. Tu się Android uruchamia. Już się uruchomił. Trzeba ustawić zegarek. Ale błędu nie ma. Jeszcze. Zobaczę, jak będę jeździł. Mam nadzieję, że będzie ok. No, gwiazdka. Jeszcze od siebie taki szybki suplement. Tu się świeci, odpinałem akumulator. Tu się świeci kontrolka szyb, czyli trzeba po prostu zrobić reset szyb. Ciągniemy do góry na maksimum. Poczekamy chwilę, aż pyknie przekaźnik, jedziemy w dół. Aż pyknie. Robimy tak samo z drugą. Jedziemy w dół. No i tak samo tylne szyby i wszystkie po kolei. W ten sposób uczymy sterowniki, no kalibrujemy sterowniki, gdzie jest, są ich, ich skrajne, skrajne położenia jako szyb. Z tego co wiem, to niektórzy nie muszą tego robić po odpięciu akumulatora. Ja na przykład nie muszę ustawiać na nowo pozycji fotela. Jest zapamiętane i się to nie gubi. No ale, no i dzięki temu możemy zgasić, ładnie zgasły. I otwieranie i zamykanie szyb działa normalnie. No ale to taka czynność.